Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Agnieszki Mielech zatytułowanej Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. Poszukiwacze przygód. Czyta Joanna Pach-Żbikowska. Tuż przed końcem zimowych ferii świątecznych wróciliśmy z Żabiego Rogu do domu. Wszyscy żałowaliśmy, że tak szybko się skończyły. Na szczęście zima w mieście także minęła bardzo szybko. Kończył się pierwszy semestr. Aniela i ja byłyśmy już w czwartej klasie. A to nie są żarty. Nauczyciele więcej od nas wymagali. Miałyśmy więcej samodzielnej nauki i prac domowych. Pojawiły się też całkiem nowe i zaskakujące zwyczaje. Za 3 nieprzygotowania do lekcji można było dostać prawdziwą jedynkę. A to wcale nie było przyjemne. Za to na piątkę z aktywności należało zebrać aż 5 plusów. To nie jest sprawiedliwe. Mruczałam pod nosem, chociaż zwykle byłam przygotowana do lekcji i raczej nie groziła mi jedynka. Flora, która jest od nas o rok starsza, pocieszała nas, że szybko przywykniemy do nowych zasad. Tak już jest w szkole, mówiła z miną znawcy. Na piątkę musisz się bardzo postarać, a jedynka może wpaść przypadkiem. Kiedy wystawiono oceny po pierwszym semestrze, przekonałyśmy się, że Flo miała rację. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Teraz będzie już z górki, oświadczyła podczas pierwszego spotkania tajnego klubu po feriach zimowych. Zanim się obejrzymy, będą wakacje. O nie, jęknęła Faustyna. Chciałam poprawić ocenę z matematyki. Masz przed sobą co najmniej 14 tygodni nauki, szybko obliczył Franek. Co najmniej 5 kartkówek i 3 klasówki. Flora zmrużyła oczy i huknęła. Masz czarodziejską kulę czy co? Skąd wiesz, ile będzie klasówek? Nie załamuj nas! O matematyce pomyślimy od jutra. Franek machnął ręką i z powrotem wsadził nos w książkę, z którą nie rozstawał się od początku dzisiejszego spotkania tajnego klubu. Zebranie w ogóle się nie kleiło. Po pewnym czasie Franek został sam w pokoju Flory, zagłębiony w lekturze, a my przeniosłyśmy się do przedpokoju, gdzie rozwiązywałyśmy quizy. Wyszło mi, że powinnam mieć psa, wybąkała Flora. Ciekawe, co na to powiedzą rodzice. A mnie, że moja mama jest najlepszą przyjaciółką, zawołałam. Fajnie, zauważyła Aniela. Mnie wyszło, że moim ulubionym kolorem jest różowy. Buuu, ryknęłyśmy chórem, bo kto to w czwartej klasie uważa różowy za jakikolwiek kolor? W grę wchodzą jedynie zbliżone, jak amarantowy, fiołkowy czy fuksja. Różowy? Nigdy!
Ach, ja zrobiłam sobie szkolny quiz, oznajmiła V z westchnieniem. I posłuchajcie, przygotuj się na naprawdę trudny semestr, zaczęła czytać. Będzie sporo klasówek, sprawdzianów z tematów, które niekoniecznie przypadną ci do gustu. Lektury nie wzbudzą w tobie entuzjazmu, ale nie załamuj się, są jeszcze przyjaciele. Flo klepnęła Faustynę energicznie w ramię. Zgadzam się, Tajny Klub Superdziewczyn jest dobry na wszystko.